Sercom, pogodny, z uśmiechem, ale to zobaczymy, jak będzie wyglądało jutro. A za to dzisiaj e, chcemy pokazać, w jaki sposób realizujemy pomoc dla Ukrainy. E, ta pomoc osiągnęła wartość już ponad dwudziestu trzech milionów złotych. Dzięki wpłatom e, Polaków na nasze osobne subkonto ponad siedem milionów złotych, dzięki e, przekazom e, samej fundacji, dzięki naszym partnerom, z którymi współpracujemy na co dzień, możemy dzisiaj tę oto karetkę, która stoi za mną, e, przekazać do Charkowa dla pogotowia ratunkowego. To jest kolejne urządzenie, jedno z wielu urządzeń, które przekazujemy e, dla Ukrainy, do szpitali ukraińskich. E, wcześniej mieliśmy tę przyjemność, aby stworzyć e, taki specjalny punkt dla wszystkich, którzy e, z Ukrainy wyjeżdżali z tego kraju. Punkt przy dworcu Zachodnim. Teraz jesteśmy, teraz, teraz możemy po raz kolejny urządzenie Państwu pokazać. Jest to o tyle ważne, ponieważ są to pieniądze społeczne i bardzo nam zależy na tym, aby także Polacy wiedzieli, co się dzieje z pieniędzmi, które od nich otrzymujemy, ale także, żeby się Państwo wiedzieli, jakie decyzje podejmuje fundacja, bo to jest także ta stała pomoc, nie tylko dla szpitali ukraińskich, ale także dla szpitali polskich, ponieważ uznaliśmy, że szpitale, które się do nas zwróciły o pomoc, aby kupić im więcej sprzętu w związku z większą ilością osób, obywateli Ukrainy, którzy korzystają z polskich szpitali, także to wzięliśmy pod uwagę i w tych dwudziestu trzech milionach złotych jest także sprzęt, który został kupiony dla polskich szpitali. Karetka, która stoi za mną, to e, dzięki niesamowitej współpracy naszego partnera U P S, który z nami współpracuje od wielu, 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 wielu lat i ten grant zamieniliśmy właśnie na konkretną e, sprzęt, na konkretną karetkę. Karetkę, która spełnia wszystkie wymogi e, unijne i to mm, podejrzewam, że to będzie pierwsza karetka na pewno w Charkowie, o ile nie w ogóle w Ukrainie, która już spełnia wszystkie wymogi Unii Europejskiej, a więc jej kolor i to, co jest w środku, całe wyposażenie. Jest to karetka przeznaczona dla pogotowia. Jak nas zapewniono, Będzie to karetka, która będzie jechała do miejsc już zabezpieczonych, już miejsc, gdzie e, były wcześniej służby, zabezpieczyły teren, bo jak sami Państwo wiecie, e, są to sytuacje wojenne. W związku z tym e, trzeba być pewnym, aby ta karetka jechała już, e, no, można to określić, w jak najbardziej bezpieczne miejsce, aby e, udzielić pomocy. Jest to taki mały jeżdżący szpital, urządzenia, które są w środku, a więc wyposażenie. To jest kolejny niesamowity wkład. Hubert Hurkacz, szanowni państwo, który przeznaczył swoje asy, a więc te asy nieodebrane przez jego partnerów na kortach tenisowych. Każdy taki as to jest sto euro. I dzięki temu mogliśmy już dwa razy pomóc bardzo Ukrainie. Cieszę się bardzo, że jest dzisiaj z nami pani menadżer, bo to także musi dojść do Huberta ta wiadomość, że bardzo ci dziękujemy za ten sposób pomocy. Pierwsza pomoc to już była wraz z aparatem do znieczulenia, która pojechała do, ja to zawsze to miasto jest takie trudne do wymowy, Iwano-Frankowska. Pojechało tam z naszym aparatem do znieczulenia, a to, co jest w środku w tej karetce, jeżeli możemy ją otworzyć, ja już ją otwieram, wyposażenie, to to, co jest w środku karetki, to jest właśnie pomoc Huberta, to jest za to kupione, za te pieniądze kupiony w środku sprzęt i defibrylator, i pompy strzykawkowe, nosze ferno, wszystko, co jest jakby składową tej karetki, ale plus tutaj widzicie Państwo obok mnie także urząd, to są materiały medyczne, a więc jeżeli już ta karetka będzie jechała, to będzie pod korek zapełniona tymi wszystkimi artykułami, żeby mogła dojechać. Jakim jest dalszy kolej rzeczy? Karetka za moment będzie jechała, w związku z tym, przepraszam, ale będziemy pakowali to wszystko, bo czas się liczy. Będzie jechała do urzędu celnego, e, nasi wolontariusze teraz ją zapakują tym wszystkim, co jest w środku. Jeżeli ktoś chce sfotografować, to proszę bardzo, nam tutaj nie będzie przeszkadzało, tak jak w T V N dwadzieścia cztery możecie się poruszać tutaj obok mnie i robić sobie zdjęcia, jak ona wygląda. Ale karetka musi jechać do urzędu celnego, tam zostanie już zatrzymana i ustalamy już teraz z Charkowem, z ekipą yy, pogotowia ratunkowego, aby przyjechała po to załoga. Nie jest to łatwe. My nie możemy jechać do Ukrainy. Yy, załoga ukraińska nie może opuścić Ukrainy. W związku z tym teraz ustalamy takie techniczne wszystkie szczegóły, aby karetka została przekazana. My powiedzieliśmy, najważniejszą rzeczą w tym wszystkim jest tak zwana kluczyki, ale to zaraz, to zaraz przekażemy. To jest, y, to są kluczyki, ale jest też przede wszystkim bumaga, czyli pieczątka. I to okrągła, ta pieczątka musi być na dokumentach, a więc z tego, co przed chwilą usłyszałem, być może będzie to załoga y, pań, z, która będzie składała się z pań, która przyjedzie odebrać y, karetki i ona następnie pomknie już do Charkowa. Miejmy nadzieję, że będzie to bardzo szczęśliwe. Wartość karetki sześćset osiemdziesiąt cztery tysiące dziewięćset siedemdziesiąt dwa złote czterdzieści dziewięć groszy i w tym asy Hurkacza pięćdziesiąt sześć tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt cztery złote czterdzieści groszy. Jeżeli jest szef tutaj U P S-u, ja bardzo tutaj pana proszę, e, zaraz to pan przekaże kluczyki naszemu człowiekowi, e, który po prostu będzie jechał już, ale jeszcze przez chwilę jest z nami, aby się mogli państwo to wszystko obserwować. E, to jest cały skład urządzeń medycznych w tej karetce, a więc karetka, broń Boże, nie jedzie pusta. Jedzie pełna, pełna tych urządzeń, e, tak jak powiedziała strona ukraińska. Cieszymy się bardzo, że my Polacy ciągle o nich myślimy, ciągle jesteśmy e, z Ukrainą. To już jest, proszę Państwa, prawie rok. To są wiadomości jak w filmie Na Zachodzie bez zmian. To jest właśnie to, co może przejść do takiej monotonności. Ale Polacy, my Polacy cały czas pomagamy, za co bardzo, bardzo dziękuję. Nasza fundacja jest cały czas nie tylko z Ukrainą, ale także z wszystkimi ci, tymi, którzy cierpią na granicy polsko-białoruskiej. Cały czas wspieramy organizacje wolontariackie, które czuwają, które tam są, które w niesamowitych, coraz bardziej trudnych warunkach także dbają o tych ludzi, którzy znajdują się w sytuacji bez wyjścia, w bardzo trudnej sytuacji. E, już mamy, to było Iwano-Frankowska, e, to jest właśnie ten szpital, o którym tutaj mówiłem, czyli cały sprzęt, przepraszam, podam wam wszystkie kartki, bo tu jeszcze mamy wiadomości. Aktualne saldo na koncie Ukraina siedem milionów sto trzydzieści dziewięć tysięcy pięćset siedemdziesiąt pięć złotych pięćdziesiąt cztery grosze. E, Ukraina otrzymała czterysta czterdzieści urządzeń, poważnych urządzeń, proszę państwa, medycznych, na wsparcie polskich szpitali, prawie siedem milionów złotych, sześćset dwadzieścia cztery urządzenia. Nasz sprzęt dotarł do Użhorody, Odessa, Kijów, Łuck, Równe, Tarnopol, Nowowołyńsk, Jaworów, Czerwonogród, Chmielnicki, Lwów, Dniepr, Winnica, Iwano-Frankowsk, Charków i to właśnie będzie do Charkowa jechała ta karetka. Polskie szpitale: Lublin, Jarosław, Świdnik, Katowice, Przemyśl, Chełm, Puławy, Dzierżoniów, onkologia i hospicja, siedemnaście oddziałów onkologii dziecięcej. To jest sposób działania fundacji, a więc planowy, e, tak jak to przez cały czas się do tego przygotowujemy. Ostatnie paczki będą zapakowane, wszystko jest oznaczone, czego się także bardzo cieszymy. Z tego miejsca także dziękuję sztabom polskim, które działają za granicę. Sztab w Dublinie cały czas e, pomaga, wysyłając paczki dosłownie na linię frontu. Zdjęcia, które otrzymujemy z tego sztabu, są wzruszające, niebywałe, bo tak naprawdę tam już nic nie dociera. My także wysyłamy karetkę do Charkowa. Nie wysyłamy tego aż na linię frontu, a są ludzie odważni, bohaterscy, którzy, wolontariusze, którzy dowożą to aż do, aż do takich miejsc, do osób, które się często boją otworzyć drzwi w swoich domach, a więc dary są zostawiane pod bramą. I to nikogo nie dziwi. No takie czasy przyszły, w związku z tym bardzo, bardzo jeszcze raz y, dziękujemy. Jeżeli teraz możemy tutaj prosić naszego szefa y, floty samochodowej, ja przekazuję kluczyki, o tutaj wręczam. Y, Trolu odpowiada za to, że dojedzie Tą karetką do Urzędu Celnego. Proszę przekazać, ja to wszystko widzę, wszyscy to wszystko widzą, pomachać kluczykami i na bombach będzie można pojechać. Bardzo, bardzo wspieramy naród ukraiński w tej nierównej walce, bo to, co się dzieje na froncie, jesteście Państwo świadkami tych wszystkich komunikatów, tych wszystkich wiadomości, tych wszystkich informacji. Nie napawają optymizmem. Idzie zima, idą bardzo, bardzo, bardzo trudne czasy dla tych wszystkich, którzy tam muszą bronić swojej ojczyzny. Ale z tego miejsca także przekazujemy ten sygnał do ambasady ukraińskiej. Szkoda, że pan ambasador nie, nie znalazł czasu, żeby z nami być, ale niech wie o tym, że na pewno wjechał. Otwórzcie bramę! <laughs> Otwórzcie bramę, niech karetka już będzie, będzie mogła wyjechać. A my w tej pomocy nie ustajemy, szanowni państwo, przez cały czas pomagamy, chcemy pomagać i tylko przekażę najświeższe wiadomości na tym tle, kiedy zajmujemy się także naszymi sprawami, czyli finał tysiąc dwieście cztery i karetka opuszcza nasze miejsca. Jak widać oznaczona, widoczna nasze serduszko, ambulans, który wyjeżdża do Urzędu Celnego, a stamtąd w najbliższych dniach będzie jechał do Charkowa. tysiąc dwieście cztery sztaby już zabukowane na zbliżający się finał, trzydziesty pierwszy finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Jak sami Państwo już wiecie, chcemy walczyć z sepsą, chcemy wygrać z sepsą, chcemy, aby polskie szpitale, e, laboratoria w polskich szpitalach otrzymały bardzo dobry sprzęt do bardzo szybkiej analizy w tych przeprowadzenia wszystkich badań i aby te wyniki jak najszybciej dotarły do lekarzy, aby skutecznie leczyć sepsę, aby z nią wygrać. I o tym mówimy. Oprócz tego mówimy w zdrowym, chcemy zdrowo żyć w zdrowym świecie. Ja patrzę na panią menadżer. Prosimy tak, prosimy do niej, oczywiście, że tak, oczywiście, że tak. Jest. Prosimy tutaj do nas. Jeszcze raz, jeszcze raz bardzo proszę podziękować Hubertowi, ale proszę o parę słów.
Znaczy, chcę tylko powiedzieć, że Hubert dużo nie mówi, więc ja mówię za niego, ale y, to był u niego taki odruch serca, bo on się dowiedział o tej wojnie, jak był w Dubaju i o tej napaści na początku inwazji i, i po prostu kiedy się, a kiedy się dowiedział, że Wielka Orkiestra organizuje pomoc medyczną, to się do tego włączył po prostu. To była, to był impuls i odruch i to wszystko, co mogę powiedzieć. I się cieszę, że się włączył.
Bo my mamy ogień w sercu.
Tak.
Yy, jaka, jaka koszulka dla niego? L K, X L K? Tak nawet nie ma. On jest taki, on wielki, tak?
On jest wysoki bardzo. L, no, L K.
L K? X L K mu damy.
X L K.
X L K to ogień w sercu dla Huberta, dobrze? Żeby z nią pojechać i żeby gdzieś tam już ją miał. Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję. Yy, żona podpowiedziała, że dla pani też będziemy mieli. Także będzie...
Nie podaję rozmiaru.
Nie, ale my już jesteśmy fachowcy od tego, więc wiemy. Yy, czyli, i proszę jeszcze dwa słowa tutaj od głównego sponsora, czyli grantu, który otrzymaliśmy po raz kolejny od U P S-u. Przepraszam.
Dziękuję bardzo. Jako fundacja działamy już od ponad siedemdziesięciu lat.
Tak naprawdę z wieloma organizacjami współpracujemy. Przeznaczyliśmy ponad trzy miliardy dolarów. Z Jurkiem no to się znamy lat, lat aktywnie uczestniczymy w przygotowaniach do finałów. Razem z Pokojowym Patrolem pakujemy puszki dla stu dwudziestu tysięcy wolontariuszy. No a potem doręczamy wszystko to, co zost-, co jest wylicytowane na rzecz fundacji, jak również złote serduszka czy <clears throat> złote karty. Także aktywnie się wspieramy przez wiele, wiele lat. Ten pomysł, który, no, Jurek nam poddał, jeżeli chodzi o ambulans, dwudziestego czwartego lutego świat się zmienił. I tak naprawdę pierwsza nasza myśl to oczywiście jak zapewnić bezpieczeństwo naszym pracownikom w Ukrainie, natomiast zaraz potem jak możemy pomóc komu i gdzie. No i pierwszy telefon, który wykonaliśmy, no gdzieżby indziej, jak nie do Jurka. Jest pomysł, jest idea, my wspieramy, jak najbardziej będziemy dalej wspierać naród ukraiński w odzyskaniu, że tak powiem, niepodległości. Ta karetka niech jedzie do Charkowa i niech pomaga i niech będzie bezpieczna.
Ja tylko powiem, bardzo dziękuję. Ja tylko, szanowni państwo, też powiem wam, że ciągle realizujemy nasze zakupy. Dosłownie niedawno zakończył się kolejny nasz konkurs ofert i za moment kolejny nasz konkurs ofert, gdzie kupujemy sprzęt medyczny. Przypominam, konkurs ofert, jedyna solidna i uczciwa możliwość zakupienia czegokolwiek. Zamówienia publiczne, korupcjogenne, złe, niedobre, co chociażby widzimy po płocie wokół y, Pałacu Saskiego odbudowanego za milion złotych. Bańkę kosztowała wystawa paru zdjęć na płocie, ale to właśnie są zamówienia publiczne. Żeby dzisiaj zrealizować zakupy sprzętu medycznego, wszystkie firmy światowe, firmy, koncerny, te, które się liczą, te, które są solidne, od razu yy, przestrzegają. Realizacja może trwać przy minimum pół roku. Tyle czasu trzeba, żeby skompletować urządzenia, żeby je wyprodukować. COVID poprzewracał wszystko do góry nogami. Brak podzespołów, to zresztą na pewno Państwo o tym słyszeliście, w najróżniejszych dziedzinach to się zdarza. Tutaj chciałbym podkreślić, że nasi partnerzy stanęli na wysokości zadania, a więc od momentu, kiedy wiedzieliśmy, że kupujemy, najpierw trzeba kupić całą skorupę, czyli trzeba zamówić, zaklepać, że taki samochód będzie, że będzie sam samochód, a później kompletować wszystko, co jest w środku. Wszystko jest to robione w polskich firmach, jeżeli chodzi o wyposażenie, a następnie sprowadzenie urządzeń. I tutaj firmy, które z nami współpracują, świetnie, fantastycznie. No, miesiąc czasu nam to zajęło, żeby ten sprzęt do nas dojechał, żeby był i żeby ta karetka mogła dzisiaj wyjechać. W związku z tym zróbmy w myślach wszystko, żeby szczęśliwie dojechała, tak jak mówiliśmy, i żeby pracowała. Żywotność takich karetek w Polsce to jest dziesięć piętnaście lat. One naprawdę są solidne, e, są świetnie wykonane, sprzęt jest bardzo dobry. W związku z tym, jeżeli nie będzie jakiegoś nieszczęścia odpukać, puk, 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 to naprawdę będzie ona służyła ludziom, będzie pokazywała nasze serduszko Napis nakleiliśmy jeszcze P L, żeby było wiadomo, że to jest od narodu polskiego, od Polaków. I z tego miejsca życzę jutro wszystkim wspaniałych chwil, takich miłych, ciepłych, które są nam niezwykle potrzebne. Myślenie o niepodległości to jest myślenie o nas, o dobrym państwie, o tym, żeby to dobre państwo znowu do nas wróciło, żeby to, to dobre państwo dbało o nas, o obywateli, bo my jesteśmy dobrzy. Ta karetka jest właśnie przykładem. Wielka Orkiestra jest przykładem, że jesteśmy dobrymi Polakami i w związku z tym chcielibyśmy, żeby za nami także było dobre państwo. Więc jutro myśląc o niepodległości, myślmy o tym, że żyjemy w kraju, który jest przepiękny, zwłaszcza z lotu ptaka. Jak to śpiewa Piotr Bukartyk, jest po prostu do przytulenia, jest cudowny. Ja robiłem ostatnio audycję, gdzie mówiliśmy Polska, lubię, kocham, szanuję w Antyradiu. I rock'n'rollowo wszyscy kochają Polskę, szanują i ją tulą do serca. A potem piszą ale i zróbmy wszystko, żeby już nie było tego ale, żeby już to raz na zawsze się skończyło, żebyśmy żyli w kraju, który nas uszczęśliwia, który nas cieszy, który nas raduje i którego szef nie wyciąga pochopnych wniosków, jeżeli chodzi o y, spożywanie alkoholu przez kobiety. A my się czujemy bezpiecznie. Dziękuję bardzo. Jakieś pytania? Dziękuję, nie ma. Super. <laughs> No to lecimy dalej. A wręczam, a tak. To jest dla pani i na pewno będzie wszystko dobrze pasowało. I tutaj na ręce pana Piotra także mamy ogień w sercu. Jeszcze raz dziękuję bardzo. Zwycięstw w ogóle trzymamy kciuki, bo polski tenis stoi teraz siłą właśnie takich ludzi jak Hubert, jak Iga, no jak w ogóle my wszyscy, którzy tam jesteśmy. Słucham?
Mają ogień w rakietach.
No mają ogień, niech mają w ogóle przy grze. Dziękujemy bardzo. Już. Jeżeli coś, ktoś, to ja my jesteśmy do dyspo... Do... Pojechała karetka, żeby, żeby tylko nie dostała wezwania po drodze, bo...